Cześć, witajcie, ja jestem Rachel i witajcie w kolejnym odcinku z gry Renowacja naszego Skyblocka. Kontynuujemy wszystko i myślę, że tego zombiego zabijemy, bo niestety w tym murze nam tutaj przeszkadzał bardzo. I taki mam fajny pomysł, że... No też trochę mi się nie nagrało, bo już tutaj kawałek rozebrałem. I mam pomysł, żeby tutaj jeszcze ten mur z desek zrobić kawałkiem. Albo wiem, bloki drewna, ale one dziwnie wyglądają, chociaż z nich, no dobra, spróbujemy z nich zrobić. Ale one tutaj dziwnie wyglądają. I to bardzo. To przejście było dobre, no ale z takich wystarczy. Na szczęście Tomek cały czas awczy i cały czas robi z drzewami cały czas coś, więc znów jestem głodny. Syny cyplale. A nie mogą się nazywać po prostu sweet berries? Jak w angielskim? Ciastka już bym wolał jeść, tak patrzę, no ale to jest jedyne nasze takie pożywienie. Fajnie to wygląda? W sumie może być. To budujemy z czegoś takiego. Bo już tak nie chcę, żeby jak creeper wybuchnie, to się przebije. Teraz będą 4 warstwy muru. I zanim to dokończymy, ten bunkier musi przejść już do historii. Trzeba go rozebrać już tak do końca. Dobra. Będzie to, myślę, że dziś skończymy mur i tutaj jakoś to ogarniemy. Ten mur dokończymy i to tutaj do końca ogarniemy razem z tym przejściem. Jeszcze to trochę oświetlimy.
Zrobimy też takiego małego parkura, żeby z powrotem stamtąd wrócić. A tutaj wyjście te też przeniesiemy. Tutaj będzie nadal ten mur. I tam przez środek będzie takie po prostu wyjście z drzwi żelaznych. I tam będzie takie małe jakby poletko z tych płotków. I na przykład kamień na zasadzie, żeby przeskoczyć. Ach, pomylił mi się przycisk. Ech, kolejny kilofik. Tutaj wszystko poprzerabiamy. I te słupy dokończymy, filary. Bynajmniej na tej części. Co ja właśnie zbudowałam? Kolejny będzie tu. Kolejny będzie tu. I kolejny będzie tu. Dobra, czyli to będzie lekko niesymetryczne, bo kolejny będzie musiał być... Nie, dobra, będzie symetryczny. O! Jest symetria. Raz, dwa, trzy. No równo jest tak. W ogóle noc idzie, to trzeba jeszcze to na szybko oświetlić. Jak tam życie ci mija? Masz pochodnie. Niegadatliwy. No tutaj tego nie będzie, bo tutaj będą zwykłe dechy tak pomiędzy. <clears throat> Będzie trzeba ten mur jeszcze gdzieś tu dokończyć i przejście zrobić. Potem będzie można już resztę. Dobra, w tym czasie kawałek zrobimy. Nie no, musimy najpierw zjeść te jagody. Trzeba coś lepszego znaleźć. Niech ziemniaki małe, będzie trzeba farmy zrobić. Dobra, wystarczy. Tak na szybko przynajmniej.
Dobra, bo zaraz zginę, ja już uciekam. Ja się tutaj odregeneruję i wrócę do was, jak już będzie znów dzień. Jesteśmy z powrotem, budujemy to dalej. Nasz piękny murek. No jak znów zaraz nie będę miał życia. Przynajmniej nic się tak za dużo nie spałni. Może tam jeden szkielet czy coś. Creeper tego na raz nie wysadzi. Mogę przynajmniej tego być pewien. Dobra, jeszcze tutaj. I mamy mur piękny, jak ta lala. Tutaj jeszcze będzie tylko trzeba na przykład gdzieś w tym miejscu. O. Będzie trzeba wybrać miejsce, gdzie będzie miało być wejście. Tutaj te płoty trzeba już poniszczyć, żebym mógł tą robotę kontynuować. Z kobla 3 warstwy. Co ja próbowałem zrobić właśnie? A, tutaj mam jeszcze, dobra. Jak butelki gniotą. Kobla trochę zabrakło. No dobrze, kończymy mur. Jeszcze tylko wejście tam z drzwiami żelaznymi.
Krówek nie ruszę. Trochę je powiększę. To wyjście zrobimy gdzieś w tym miejscu. Tutaj taki tunel. Na 3 bloki i te 3 warstwy i tutaj będą drzwi. O, no to będzie trzeba to przesunąć tak, żeby nie wchodziło to nam w te. Tutaj sobie ładnie zrobimy wyjście. O, w deseczkach z żelazne drzwi. Gdzieś chyba miałem w ekwipunku. Tam miałem i zrobimy... O, strzałę włożyłem do drugiej ręki. Pójdziemy po jagody i tutaj przypalaliśmy kamień. Jest. Ech, niestety, no trudno. Zrobimy tak, że... O, zrobiliśmy przycisk i ten... Jak się to zwało? Półpłytkę, żeby przechodzić. Nadal nie wyrosło, ale jak przytrzyma się, to takie można pojedyncze zbierać. Nie. Niektóre wyrosły, ale ten wyrósł, a zobaczcie. Niektóre tak trochę mniej jakby, że mało owocków dają. Dobra, tutaj będą pochodnie. I tutaj będzie przejście. Tu będzie guziczek do wejścia z powrotem. O. I z tych płotków zrobimy teraz sobie taką jakby otoczkę, taką lekką. Tutaj gdzieś parę boków w tą, trochę tych płotków tu. Taką tutaj jeszcze taką, ja to zrobiłem. Taką małą jeszcze otoczkę, żeby to miało ręce, nogi. Trochę nierówno, teraz będzie równo. O. Oj, idealnie. W tych skrzyniach coś jest? Jakiś trochę syfu to jest, zbierzemy. Trzeba wrzucić do pieca, żeby zaczęły się te. Jak się to zwało? Zapomniałem, jak się to zwało. Chwilkę. Tutaj zrobimy też półpłytkę, żeby było łatwiej wyjść. No dobra.
Wiem. Musimy z te węgiel wstawić do zrobienia, żeby no węgiel nam się po prostu zaczęło robić, bo mamy go już trochę mało. No dokładnie pochodnie się nam kończą i tutaj był cały taki stack. O! Dobra, 62 dechy tutaj mogą być. Tą wieżę strażniczą będzie trzeba rozebrać i przenieść. Tutaj to mamy. Więc jeszcze tutaj dokończymy niszczenie tych płotków. Zrobimy może magazynek. Farmę będzie trzeba przenieść. Zrobimy takie duże, ale to będziemy musieli się wybrać potem. To jak się to mówiło? Po dirta. Na szczęście na tych wyspach, gdzie byliśmy, było go dużo, to chwilka. Była afera z psem, pies gdzieś pobiegł, okazało się, że pod schodami się schował, a my go szukaliśmy. Ech, mały brzdąco pieseł. Dobra, tutaj to będzie główne wyjście takie pojedyncze. Tutaj jeszcze zrobimy może taką, no niech będzie ta furtka. Boże, coś koślawe ręce mam dzisiaj, takie jakby. O. I mamy takie fajne wyjście. Szybko po prostu biegniemy. Mamy wyjście. Tutaj to już nie będzie nam potrzebne. No dobrze. To teraz zrobimy... Z tą wieżą na razie nic nie ruszę. Generator kobla przeniesiemy tutaj. A tu zrobimy, myślę, takim jakby część małą. Boże, znów źle położyłem. Tutaj możemy się przekopać do chaty. Ale my zrobimy coś innego. Tutaj zrobimy taki jakby magazynek na rzeczy z potworów. Coś takiego sobie wymyśliłem. I tutaj będą podwójne, zwykłe drzwi. Tutaj damy jakiś craftingek. Na razie tu. Mam w ilości 3. Tutaj będą zwykłe drzwi i zrobimy jeszcze półpłytki. Jakieś 7, żeby już było tak na zapas.
O, zachód. No to tutaj przeczekamy kolejną noc. Jesteśmy z powrotem. Dzień już na horyzoncie. Te krówki, myślę, że zrobimy im to z drewna, takie ładne. I trzeba zrobić schody w dwóch miejscach, na przykład tutaj zrobimy schody do góry na to. Przepraszam, zaraz kichnę. Ech, przepraszam. Myślę, że zrobimy schody z dwóch miejscach. Dobra, tyle wystarczy, myślę. 20, a to jest bardzo mało. No dobra. Albo nie. Drewniane? Dobra, zrobimy koblowe nie w tym, a stąd zaczniemy robić koblowe. Koblowe schody. I będziemy mieli taką małą komórkę pod schodami, fajnie. To będzie trzeba jakoś przenieść do magazynu. A i tam będzie trzeba zrobić... No i znów jestem głodny. Tutaj będzie taki jakby magazynek, coś tego stylu. Tutaj... Ech. No to mi tam w ogóle najazd nie zniknął. Musimy zrobić... Zastanawiałem się, co tak zrobić i tak się trochę czasem gubię, a bez Tomka trochę tak nie ma takiemu tych dowcipów opowiadać. Było fajnie, jak Tomek ich nie rozumiał. No dobra. No. Będzie miejsce na dwie skrzynie, bo żeby skrzynię ją otworzyć, trzeba musi mieć miejsce nad. Magazynek jest gotowy. Jeszcze tylko tabliczka. Jeden patyk, dobra. Trzy tabliczki. Magazynek.
Na rzeczy. Rzeczy z potworów. No dobra. Ładnie to będzie wyglądać. Magazynek na rzeczy z potworów. Tym krówkom myślę, że to poszerzymy o parę bloków. Na to, żeby były bloki siana, to damy tutaj sianko. I taką jedną krowę będziemy musieli kupić, żeby gdzieś w centrum położyć naszej wiochy. Myślę, że poszerzymy im to gdzieś tak, no to te 2-3 bloki. Ale to już w kolejnym odcinku. Ja byłem Riczką. Na razie. No i cześć.